No i proszę bardzo, strefa aut sympatyczna. I dymy po auto. Proszę bardzo, można dzwonić, auto dadzą, jest gitara.
Proszę, proszę.
Dziękuję bardzo. No i witamy po przerwie świątecznej. Już chyba czterdziestej ósmej przerwie świątecznej, także dzięki strefie aut sobie możemy w eleganckich warunkach jechać do Łodzi, a jakie to będzie auto, zobaczycie za około, nie wiem, może dwie trzy sekundy, może osiem. No i no, bagażnik to jest konkretny niż w kruszkowym Hyundaiu. Nie no, panie Przemysławie, o, energy drinki Stomilu trzeba.
Nie ma już chyba. Czy są?
No nie ma, nie ma.
Nie ma, nie ma. Widziałem, jak się paleta kiedyś walała.
Nie no, proszę bardzo, cyk. Wchodzimy, wynajmujemy eleganckie auta zagraniczne. Klucze, to klucze pan pokaże, to żeby tu złożę zagraniczne. I pan tu klikasz teraz. O, i się zamyka, nie? Proszę bardzo. A to się, to się nie zamyka, to jeszcze.
A, trzeba jeszcze umieć.
To trzeba, bez kluczyka trzeba.
To trzeba, to trzeba dotknąć.
No i się zamyka i tak będzie, że bez dotykania się zamyka. Za nowe auto to jest po prostu.
<laughs>
Człowiek jeździł różne.
No powiem ci, człowiek nieprzyzwyczajony do cywilizacji musi się zastanowić, jak to kurczę odpalić.
Tu jakieś starty.
O.
O, jakieś te.
<laughs>
No, jak jakieś grze komputerowe. O, masz tu kamerka jest.
Nawet lusterka.
To już nie jest GoPro, to jest aż odbija masz też. Może tak jakoś.
Nawet lusterka poustawiane pode mnie praktycznie.
Wszystko, wszystko działa. Patrz, tu fotel.
A, tu masz fotel, no.
A tu jeszcze kierownicę grzeje. Tu jakiś Harman, Kardon, tego, Karbon, tu, ten, śmego, tu. Takie nowe, wszystko fajne. Czysto, pięknie.
Fajnie, że automat.
O, no i pan Grzegorz zadowolony, że już, już, nie, już się nie musimy jechać poza Olsztyn.
Bardzo, bardzo. A mogę w Olsztynie zostać cały dzień. <laughs>
Tak można, na legalu, elegancko w czapeczce, panie Andrzeju.
Tak, właśnie, można.
O, zobaczcie, przy galerii, niedaleko galerii jest McDonald's. I tutaj też o Mazowia. I też McDonald's i w ogóle jak tam goście autobusem wjechał, to mnie zastanawia i po co. Mistrzostwo świata. No, tajemnica meczu. Dzisiaj będzie tajemnica meczu. Złapie, no jest zakryty autobus ukradziony z G T A normalnie. Wzięli, ukradli i postawili, nie?
Ej, tu traktor ktoś też zajdzie.
Z G T A.
Trakcja chyba.
Enter i wchodzisz. Normalnie jak na dworcowej.
Nawet telekomunikacji nie ma.
Też zburzone. Wieżowce są jak u nas.
Kolory takie same.
O, tramwaj jedzie przez środek, bo tramwaju teraz nie ma.
Proszę bardzo, usługi kamieniarskie. Działa internet, bo hasło bardzo skomplikowane. Ty, powiem ci. I zobaczymy upload jeszcze. Co to tutaj wejdzie? No, źle nie jest, no.
Mhm.
To jest sympatyczne. No i co, panie Łukaszu, na takiej kanapie tam P K O to by się usiadło, mecz oglądało.
No.